Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa na moim kanale. No i w dzisiejszym odcinku chciałem zająć się belowaniem trawy na kiszonkę. Jak widzicie, przygotowałem sobie tutaj bardzo fajny zestaw, czyli tego oto New Hollanda oraz prasę belującą marki Pottinger. No więc możemy już wsiąść do ciągnika i rozpocząć naszą dzisiejszą pracę. Oczywiście musimy sobie odpalić nasz ciągnik. No i rozpoczynamy belowanie trawy. No oczywiście w poprzednim odcinku zasiałem kukurydzę na sieczkę, ale zanim ta kukurydza urośnie i będzie gotowa do zbierania na sieczkę, no to trochę czasu potrwa, więc na razie robię paszę dla krów z bel kiszonki. No ale jak możecie zauważyć, tutaj zostały mi jeszcze chyba jeszcze sześć bel zostało. No więc przydałoby się uzupełnić zapas do czasu, aż skoszę kukurydzę na kiszonkę, więc zajmujemy się dzisiaj belowaniem. No a też tutaj w serii pierwszej dość dawno nie było sianokosów. Były sianokosy w serii drugiej, ale tutaj dość dawno nie robiliśmy sianokosów, więc możemy się zająć tą czynnością. Ok, mamy już pierwszą belę gotową. No ale ta prasa z opcją owijania jest bardzo wygodna, bo nie muszę dodatkowo owijać tych bel, tylko po prostu teraz sobie robię kolejną belę, a ta jedna jest od razu owijana z tyłu. No i myślę, że możemy ją sobie tutaj zostawić w tym miejscu. No trochę tutaj po ziemniakach przyjadę, ale mam wyłączone niszczenie upraw, więc nic się nic z nimi nie stanie. No też poza odcinkiem zrobiłem sobie sianokosy na tej łące obok biogazowni. Czyli jest to pole chyba dwadzieścia dziewięć, za chwilę sobie sprawdzimy. No jest to pole dwadzieścia dziewięć, tam poza odcinkiem zrobiłem sobie sianokosy, ustawiłem pracownika, żeby kosił trawę. No i ja za nim jechałem z prasą kostkującą, a później jeszcze owinąłem te kostki. No i jak już proces fermentacji dobiegnie końca, to będę mógł e, oczywiście przetransportować te kostki do biogazowni. No i uzyskam trochę płynnego kompostu oraz e, przede wszystkim pieniądze za sprzedaż biogazu. No i myślę, że w kolejnym roku e, chciałbym zająć się też sadownictwem i chyba raczej wybiorę winogrona. No ale do tego będę musiał się trochę przygotować, bo będę potrzebował e, oczywiście odpowiednie maszyny, też e, na pewno będzie potrzebna fabryka do, do przetwarzania winogron. No i myślę, że pod uprawę winogron zakupię pole numer trzydzieści cztery, a obok pola trzydzieści sześć na kawałku wolnego terenu ustawię sobie fabrykę do przetwarzania winogron oraz postawię sobie wiatę, gdzie będę trzymał maszyny do pracy przy winogronach.
No w sumie już tutaj mamy dość sporo odcinków, więc przydałoby się zająć tym sadownictwem, tym bardziej, że jest to nowość w tym farmingu. Szkoda, że nie jest to trochę bardziej rozwinięte, yy, jeśli chodzi o na przykład uprawę drzew owocowych, takich jak jabłonie, gruszki, śliwki, wiśnie. Na pewno byłoby to jeszcze ciekawsze. Pamiętam, że chyba w Farm Managerze, czy w tej polskiej wersji właśnie symulatora farmy yy, było dostępne sadownictwo. Tam oczywiście też mieliśmy jakieś krzewy owocowe, chociaż tam też było więcej tych krzewów, bo tam pamiętam, że były chyba porzeczki. Akurat w ten symulator farmy, ten polski, zbyt dużo nie grałem, ale pamiętam, że były tam jakieś chyba porzeczki, maliny. A tutaj mamy do wyboru winogrona albo oliwki, więc może w kolejnym farmingu Giants trochę rozwinie sadownictwo i na przykład dodadzą jakieś drzewa owocowe, może trochę więcej krzewów owocowych, bo na pewno byłoby to ciekawsze też. Bardzo ciekawa rzecz pod kątem przetwórstwa, bo oczywiście mogliby dodać jakąś przetwórnię owoców, gdzie moglibyśmy produkować dżem z różnych owoców, może jakieś soki, więc to też byłoby bardzo ciekawe. Pewnie w modyfikacjach już coś powstało albo powstanie, no bo oczywiście moderzy tworzą różne rzeczy. Widziałem, że są mapy, na których mamy dostępne nowe gatunki zwierząt, takie jak na przykład indyki, gęsi, kaczki. Też chyba kozy gdzieś były, tylko że to są chyba mapki, ale nie wiem, czy one są dostępne na oficjalnej stronie z modami. No a tutaj na konsolach można pobierać modyfikacje tylko z tej oficjalnej strony, z menu gry. No ale zobaczymy, może w przyszłości pojawią się jakieś mapy. W poprzednim farmingu były mapy z modyfikacji, gdzie były dostępne nowe uprawy, takie jak żyto, chyba też pszenżyto było na tym. No i nawet miałem taką mapkę, gdzie, gdzie grałem sobie na polskim gospodarstwie i tam była uprawa żyta. Też chyba pszenżyto było na tej mapce dostępne, ale zobaczymy, może pojawią się też jakieś mapki na oficjalnej stronie z modami, gdzie będą dostępne jakieś nowe uprawy, może też ewentualnie to byłaby ciekawa opcja pod kątem jakiejś nowej serii w przyszłości. Ale na razie nie planuję rozpoczynać nowej serii, bo mamy tutaj oczywiście serię pierwszą, na której bardzo przyjemnie mi się gra. Równie dobrze gra mi się na serii drugiej, gdzie gram na gospodarstwie amerykańskim. No więc na razie nie planuję rozpoczynać nowej serii. Myślę, że tutaj w serii pierwszej będę chciał dobić do przynajmniej stu odcinków. No a później zobaczę, czy będę kontynuował tą serię, czy może jednak ją zakończymy i w miejsce tej serii może e, zrobimy sobie serię na e, tej mapce alpejskiej. Też może to być ciekawe, ale raczej e, seria z mapki alpejskiej nie byłaby aż tak długa. No bo tam jednak bardziej skupiłbym się na hodowli zwierząt oraz na pracy związanej z sianokosami, bo jednak jest to mapka bardziej nastawiona na hodowlę zwierząt oraz na pracę związaną z zbieraniem trawy oraz ogólnie siana i kiszonki. A mamy tam znacznie mniej pól, więc jednak Jest to mapka typowo pod hodowlę zwierząt. No ale zobaczymy, może też w dodatku właśnie widziałem, że wychodzi dodatek i też ma być jakaś ciekawa mapka związana bardziej z leśnictwem, więc też mo- może to być bardzo ciekawa opcja. Oczywiście na oficjalnej stronie widziałem, że są mapki, gdzie jest praktycznie cała mapa, na której są tylko drzewa. No jest to też ewentualnie może być ciekawa seria, ale raczej byłaby to dosyć krótka seria. No bo jednak cały czas, gdybym pracował w lesie, to mogło to być dosyć nudne, a tak jak tutaj, no to trochę zajmiemy się pracą na gospodarstwie, trochę hodowlą zwierząt, trochę sadownictwem, trochę pracą w lesie, więc tutaj jest to bardzo fajne, bo możemy robić różne czynności na przemian. No zobaczymy, może też ewentualnie wyjdzie jakaś ciekawa mapka w klimacie polskim, może też jakieś polskie modyfikacje, wyjdą jakieś polskie ciągniki, ogólnie takie mniejsze maszyny. To też na pewno byłaby to ciekawa rzecz, ale to raczej już w przyszłym roku. No tutaj jeszcze trochę zostało tej trawy, ale myślę, że zdążymy tutaj zbelować wszystko na odcinku. No a poza odcinkiem pozbieram sobie te bele, kiszonki i wyładuję sobie je obok tamtego silosu na kiszonkę. No a później chyba w sierpniu będziemy mogli skosić kukurydzę na sieczkę, no i wtedy zajmiemy się tutaj zbieraniem tej kukurydzy, wypożyczę sobie sieczkarnię. No i zrobimy sobie zapas kiszonki. Chociaż i tak pewnie <clears throat> najpierw zużyję całą kiszonkę z bel, no a później zajmę się już, już będę korzystał z tej kiszonki z kukurydzy do produkcji paszy dla krów. No ale jeszcze trochę te, no, te bele na dość długi okres powinny mi wystarczyć. No jeszcze tutaj mamy cztery przejazdy i za chwilę już całe pole będzie zbelowane. Ok, mamy kolejną belę. No a jeśli chodzi o kolejny odcinek, to jeszcze się zastanowię, czy może zajmę się transportem kostek kiszonki z pola numer dwadzieścia dziewięć do biogazowni, czy może zrobię to poza odcinkiem. No a na odcinku może już zajmiemy się żniwami, bo już wszystkie uprawy mam posiane i teraz tylko pozostało mi czekać na żniwa. Oczywiście w międzyczasie muszę zajmować się zwierzętami. Teraz też mamy jeszcze sianokosy, no więc zastanowię się, czy na kolejnym odcinku zrobimy sobie transport kiszonki do biogazowni. No akurat zbyt daleko nie będę musiał jej transportować, ale trochę tych kostek będzie, więc też troszkę czasu to zajmie, więc zobaczymy, czy w kolejnym odcinku pozwozimy sobie te kostki do biogazowni, czy może już zajmiemy się żniwami. No trochę tych upraw do zbioru będzie, trochę zboża, też oczywiście są ziemniaki, buraki, bawełna, ale to już część upraw będzie zbierana jesienią.
Okej, mamy też kolejną belę. Trochę tych bel tutaj będziemy mieli, więc będę miał dość spory zapas kiszonki, później jeszcze dojdzie kiszonka z kukurydzy. No i też uznałem, że dzisiaj popracuję sobie trochę tym New Hollandem, bo wcześniej jak pracowałem tym ciągnikiem, to jednak zazwyczaj yy, była to praca związana z transportem yy, na przykład zboża yy, z, od kombajnu później do, yy, do przetwórni albo na przykład do silosu, więc jeszcze tak na odcinku za bardzo nie popracowałem sobie tym ciągnikiem na polu. No trochę tutaj ominąłem, no trochę tutaj ta stodoła lekko przeszkadza przy zawracaniu z większym sprzętem, ale tutaj na spokojnie dałem radę zawrócić. No a też ten New Holland bardzo ładnie wygląda, też bardzo fajnie się spisuje. No i w sobie tę prasę też bardzo długo mam od yy, praktycznie samego początku gry, bo dość wcześnie kupiłem prasę i zająłem się yy, produkcją kiszonki, no bo na początku było to bardzo opłacalne. Bo teraz w sumie też jak mam biogazownię i jak zbieram tą kiszonkę na taką większą skalę, już na tym polu numer dwadzieścia dziewięć, to też jest to dosyć yy, opłacalne. No zobaczymy, jeszcze jedna bela będzie pewnie. No i zobaczymy, czy jeszcze uda się uzbierać jedną belę do końca tego przejazdu. Chyba jednak nie uda nam się uzbierać pełnej beli, ale już trochę trawy będę miał na kolejne sianokosy. W sumie to może jeszcze zajmiemy się też zbieraniem tych bel, bo dosyć szybko nam to poszło, więc podjedziemy sobie odstawić prasę. W sumie możemy jeszcze te, tutaj ten kawałek trawy zebrać, co pracownik ominął podczas zgrabiania i za chwilę możemy się jeszcze zająć zbieraniem tych bel. Może nawet na razie odstawimy sobie tutaj tą prasę belującą i podczepimy przyczepę samozbierającą do bel i sobie przetransportujemy tutaj w to miejsce te bele. No więc pozbieramy sobie te bele, one, one oczywiście tutaj będą musiały sfermentować, no i będzie gotowa kiszonka. Jeszcze mam tam sześć bel, więc na razie będę mógł robić paszę z tych bel, które mi zostały, a później będę mógł korzystać z tych bel. No a jak zbierzemy sobie kukurydzę na sieczkę, no to będę mógł robić paszę z kiszonki z kukurydzy.
No zobaczymy, ile tych bel uda nam się uzbierać. Zazwyczaj z tego pola była taka jedna niepełna przyczepa, około chyba szesnastu bel tutaj było. Okej, tu jeszcze mamy kilka bel do zebrania, akurat w podobnych miejscach były one wyrzucane, więc nie muszę aż tak dużo jeździć po tym polu podczas zbierania. A to fajnie, że ta przyczepa mieści aż tak dużo bel, więc możemy tutaj wszystko naraz zebrać za jednym razem. Ok, jeszcze tutaj mamy jedną belę. No i tam nam zostały dwie bele, więc sobie je zbierzemy i wyładujemy te bele obok tego silosu na kiszonkę. No tutaj mamy piętnaście plus jeszcze dwie, czyli będziemy mieli łącznie siedemnaście bel. Ok, zastanawiam się, w którym miejscu je wyładować, ale chyba sobie tutaj podjedziemy w ten sposób i tutaj je wyładujemy. Możemy już sobie tutaj to rozłożyć i rozpocząć rozładunek. Jeszcze sobie tutaj oczywiście bliżej tych bel podjedziemy, bo tutaj dalej zostawię sobie tą przyczepę do bel. Ok, myślę, że możemy już rozpocząć rozładunek. No nawet trochę nam się tamte bele y, odepchnęły do tyłu, więc tutaj będziemy mieli miejsce na tą przyczepę, żeby ją zostawić. No troszkę się to rozwaliło, ale to nic nie szkodzi. No i tutaj sobie tą przyczepę zostawimy w tym miejscu, tylko poczekajmy, aż to się nam złoży. Może podjedźmy trochę bliżej silosu. Akurat nam się już tutaj skończy składać ta przyczepa, no i możemy ją tutaj zostawić. Okej, no ale dobrze, myślę, że w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. A ja dziękuję wam za oglądanie i cześć.